Przychodzimy podziękować za plony, za dary naszych pasiek, za miód, pyłek pszczeli, za wszystko to, co daje ta Boża apteka, którą jest nasza, każdego pszczelarza pasieka. I przychodzimy prosić. Przychodzimy prosić o zdrowie dla nas, dla naszych rodzin. Przychodzimy prosić o budowanie, o pomoc w budowaniu takiej wspólnoty, bo my jako pszczelarze tworzymy tą wspólnotę w kołach pszczelarzy, w wojewódzkich, regionalnych związkach pszczelarzy i w Polskim Związku Pszczelarskim. Chcemy, by ta wspólnota umiała z sobą rozmawiać, a teraz jest ten trudny czas rozmowy międzyludzkiej. No taki jest świat. Więc przychodzimy, by święty Ambroży wstawił się za nami, byśmy mieli siłę i umiejętności właśnie pogodzenia tego wszystkiego, co ten świat niesie.
Archanioł Boży Gabriel posłan do Panny Maryjej, z majestatu Trójcy Świętej, tak sprawował poselstwo k niej. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna.
Pszczoły dają nam przede wszystkim pokarm, który jest lekarstwem, lekarstwo, które jest pokarmem, miód, pyłek, pierzgę, propolis. To są rzeczy cenne dla naszego zdrowia, ale najważniejszą rzeczą, jaką którą nam przyda, to jest zapylanie. To one odpowiadają za większość roślin, które zapylają. Rzepak, owoce, jabłka, pełno gryka, to słonecznik, to są wszystko te rośliny, które dzięki pszczołom są zapylone i mamy plony. Mnóstwo owoców orzechowych, tak zwanych, ale to już na całym świecie, to migdały w Kalifornii. Także to jest to, co zawdzięczamy pszczołom.
Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszystkie słabości.
Więc przychodzimy i po to, byśmy umieli, nabyli tych umiejętności, żeby szanować ten produkt, ten dar Boży, dar pszczelej apteki, ale żeby umieć z tego właściwie korzystać, bo my jesteśmy tylko jako pszczelarze producentami. To lekarze powinni wskazywać drogę, a czasem zapominają, bo łatwiej jest sięgać po to, co jest w kapsułkach.
Niech Boże błogosławieństwo, niech opieka Matki Najświętszej, niech wstawiennictwo świętego Ambrożego będzie z wami. Wiedzcie zawsze o tym, że jesteście bardzo potrzebni naszej ojczyźnie. Wiedzcie o tym, że wasza ojczyzna powinna wam zawsze być wdzięczna. Wiedzcie o tym, że pomnażacie dobrobyt naszego kraju.
Opiekujemy się cały rok, nawet teraz o tej porze jest niby spokój, ale pszczoły nie lubią wahań temperatury. Jak jest minus 5 i nagle się robi plus 15, tak jak to ostatnimi czasy jest zimą, to one są bardzo przewrażliwione, zaczynają się rozwijać, bo myślą, że już przychodzi wiosna. Dlatego jest istotne, żeby była dobra wentylacja w ulu, żeby nie było im za ciepło, bo przy tym klimacie, który mamy, właśnie to wahania temperatury są dla niej najgorsze. Zaczyna się wiosna, lepszy rozwój, trzeba powiększać gniazdo, dostosować do pożytków. Także cały rok jest praca przy pszczołach, a nawet jak nie ma tej pracy, to my pracujemy w pracowni, szykujemy się na przyszły sezon, robimy ramki, węze, drut, wtapiamy to wszystko. Także jest tej pracy, czyścimy korpusy, no i oczywiście miód sprzedajemy. Wakacji nie ma. Wakacje są w pasiece. Dla niektórych to są właśnie te wakacje, że mogą sobie spędzić w pasiece i inni mówią, no tak, koledzy wszyscy jadą na urlop, a my musimy siedzieć w pasiece. Także to też jest ta specyfika tej pracy. Wielu osób to lubi. To jest obcowanie z przyrodą, dotykanie przyrody.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
W jednej chwili przyjęłaś do serca słowa Pana pragnące spotkania.
Koło pszczelarzy w Praszce,
Cichym gestem wtuliłaś ramiona Jego radość i trwogę konania.
Koło Pszczelarzy z Tuchowa, Okręgowy Związek Pszczelarzy w Sandomierzu,
Twoje fia dywan pod stopy króla, po którym Pan do ludzi zszedł.
Koło Pszczelarzy w Kośmidrach, w Pawonkowie, Regionalny Związek Pszczelarzy we Włocławku, w ziemi kujawsko-dobrzyńskiej.
Najdroższa Panno Maryjo, to nasza droga w gęstej mgle.